Cześć, z tej strony ja, SzalonyLet'sPlayer. A dzisiaj jesteśmy na świątecznej mapce. <laughs> Święta były 3 miesiące temu, a ja postanowiłem nagrać świąteczną mapkę, bo zobaczyłem, że nasz kochany autor Michał 3210, twórca poprzednich dwóch mapek, które obydwie nagrałem, a oczywiście zrobił jeszcze więcej mapek, oprócz tych wszystkich, wystawił niedawno mapkę taką świąteczną. Chciałabym nagrać. Nie mam pomysłu, nagrywałam Adventure, Escape, o teraz parkour. No fajnie. Więc zacznijmy. Zacznijmy od ustawień mapy. Chcę, żeby itemy wypadały? Oczywiście, że nie. Nie. Witaj na mapie Świąteczna Przygoda. Tak, mapka nazywa się Świąteczna Przygoda. Nie niszcz bloków, no chyba że chcesz kogoś trollować. 2. Nie stawiaj bloków, używaj tekstu paka dołączonego do mapy. Wow. I odpal jakąś świąteczną muzyczkę. Mapa tylko i wyłącznie pod 1.7. Miłego grania i wesołych świąt. Dobra, czas włączyć jakąś fajną muzyczkę. Oj, czekajcie chwilę. Jeszcze raz. Zacznijmy od początku z tą muzyczką, żeby fajnie brzmiała. Coś jest start? Start. Mam już trochę prezentów i jakieś trollbale. To nie jest snowball, tylko trollball. Checkpoint numer 1. I ustawiamy mapę. O, już tutaj byłem. Byłem. I start. <laughs> Start! Po prostu start. <coughs> Nic więcej do zrobienia z tym nie mam, więc start mapy. It's time for start mapy. Mądre. Oj, nie przeczytałam wam przygody. Przeczytałam wam całej historii. Ups. Historię. Za kilka dni rozpoczyna się Wigilia. Niestety zły władca możnych elfów ukradł nam prezenty, a jak dobrze wiemy, bez prezentów to już nie są to prawdziwe święta. Musisz to wszelką cenę odzyskać prezenty i tym samym uratować święta. Ruszaj, pamiętaj, twoim zadaniem jest szukać, zbierać prezenty, aczkolwiek jeżeli naprawdę bardzo dobrze się będziesz oglądał, to znajdziesz złote prezenty. Ruszaj i idź w drogę i szukaj prezentów dla nas. No dobra, mamy już jednego takiego złotego prezenta. Dowiedzieliśmy, że to jest coś drugiego, ha ha ha, miłe. Dobra, więc idź moja poszukać prezentów. Prezenty. Prezenty. Prezenty, prezenty, prezenty. Ciekawe, co jest tutaj. No i nic nie ma. <coughs> Kaszel. Szukajmy, czy dalej niczego nie ma. Przeszukajmy tą wioskę ogólnie. Przypomina mi się ta mapka Adventure, bo na 100% do tej pory, kiedy wstawię tą mapkę, na 100% wstawię już. Nie wiem, gdzie to jest czasem był.
No. Na 100% do tej pory wstawię mapkę Adventure, Więzienie Ciemności, tak. Na 100% wstawię do tej pory. Przed wstawieniem tego. Więc dobra, idźmy na przygodę. Lololololo. Lizaki, tak mi się chciało je jeść. Co? Czy też widzieliście tą minkę tego trolla? Oj, oj, oj. Zapowiadam coś niezbyt miłego. Będzie nas Michał trollować. Checkpoint wstawiony! <laughs> Skąd wiedziałem? Skąd wiedziałem, że Michał nas troluje? Maska trolla. Super. O matko jedyna. Chodźmy tu. Oj, będzie nas Michał trollować. Tak, że się po prostu... Lubię skakać. Także po prostu zwariujemy od tego skakania. Więc zacznijmy od początku skakać. Może wtedy będzie mniej tego sekunda, że wyskoczymy. <laughs> Raczej nie. Więc spróbujmy jeszcze raz. Proszę, poskoczę tak. Tak. Biorę się do parkura, mimo że prawie nie umiem skakać. I mamy złotego prezenta. Genialne. Specjalnie skakałem po tego złotego prezenta. Tak, skakałem tylko po tego prezenta. Tylko aby zdobyć tego prezenta, musiałam przeskoczyć mnóstwo trollowych dziurek. I coś czuję, że będą znowu problemy. Jedzmy sobie ciastko. Lepiej było piernika zjeść, no ale jestem kanibalem. Nie, ja to muszę przeskoczyć. Ja to muszę przeskoczyć. No. Kompletnie lamię w zwykłych, prostych skokach. Jest. <laughs> Byłem tam. Byłem tam. Wcale nie skoczyłem specjalnie dwa razy, aby zginąć. <clears throat> Jest. Co my tu mamy? <clears throat> Kaszel. <laughs> O Boże, Jezus Maria. No. Jest.
Jest, skoczyłem. Tym razem zjemy pierniczka. Nie jak poprzednio zjadłem ciastka. Nie dyskryminujmy świątecznych pierniczków. W końcu to symbolizuje święta. Nie, wcale nie, świąt nie symbolizuje choinka i prezenty. Jeszcze wiecie to tak, żeby było śmiesznie. O matko, coś czuję, że jednak będzie głupio. Dywan. No i coś czuję, że śmiesznie, że będzie dzisiaj śmiesznie. To się uśmiejemy po pachy z naszym Michałem. Nie. Nie. Przepraszam, musiałem. Nie lubię szlamów. Ja naprawdę okropnie nie lubię szlamów. Fuck, checkpoint. Chciałbyś. Michał jest wredny. Aj. Zlamiłem. Podwójnie. Zlamiłem, kompletnie zlamiłem. Te szlamy by nam tak przeszkadzały, że masakra. Dobrze, ja zabrałem. Tym razem to już był prawdziwy checkpoint. No. Michał! Nie, wskoczyłem. Wskoczyłem, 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 nic nie widzieliście. Nie. Ech. Coś trochę tepnąć tam. Kontrola widzimy. Chociaż tutaj. Chociaż odrobinę tutaj. Nie, nie. Zróbmy to na game modzie. Było to na game modzie, bo to nie dobrze. Może jednak nie. Nie będę tego przedłużać. Obiecuję wam. Ciastka, lizaki. Czekajcie, sprawdzę, ile ja nagrywam. Ła! Zlamiłem, zlamiłem, zlamiłem. Póki nie zginę, mam szybkość niewiadomo 3. Więc <clears throat> jest dobrze. Jest naprawdę dobrze. Nie! Jeszcze tak chamsko bym zmienił na survivala i to byłoby kompletnie zlamione. Nagle. Kurde, muszę zacząć od początku. Ale przynajmniej skaczemy. Dobra, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie, dobrze nam idzie. Kurde, to była właśnie ta chwila zlamienia. Chwila zlamienia. Nie, to nie była chwila zwątpienia, tylko chwila zlamienia. Ej, dzieci, dzieci, och, dzieci, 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 dzieci! Yes!
Udało się! Udało się! Mamy 5 prezentów, 4 prezenty. Coś się zbyt dobrze nie? Nie. Czy to będą creepery? Michał, nie rób mi tego. Proszę, Michał, nie rób mi tego. Mówiłem, nie rób mi tego, Michał. Nie rób mi tego, Michał. Pierdzielę. Spierdzielać creepery. Michał! Mnie czasem już tak wkurzasz. Nie to, że twoje mapy mnie na maksa wkurzają, no to jeszcze ty mnie wkurzasz. Bez tej szybkości czy tego się już nie da przejść. Jest to. Oj, zamiem. Bez tej szybkości czy się nie da przejść, więc może wezmę jakieś potki. Dobra. Szybkość. No szybkość. Dobra, przepraszam za cięcie. Babcia mi wbiła do pokoju. Ma to jak wbijemy do pokoju. Zróbmy sobie trochę tych potek. Mikstura szybkości 4. Teraz to się da to przechodzić. No, może. Ja mam przynajmniej miksturę szybkości 3. Jeszcze większa tego skoku by się przydała. Wtedy byłoby zbyt pięknie. Kurde, zlamiłem. Nie! Moje potki! Mamy tylko ich 64. Dobrze, nie 69. Dobra. Teraz przechodzimy sobie ten efekt. I wrócimy trochę tych potek. Zawsze sobie pomyślmy. Tylko tu. Slajmy.
And so this is Christmas.
Żeby nie musiał tego skakać. Nie, nie będę tam skakać. O! To trzeba było przejść. Uhuhu. Dobra. Więc zakończę w tym miejscu. Boże! <clears throat> Przepraszam za pistowanie, ale no to już musiałem. Znaczy bym tego nie przeszedł, ale przyszedłem na survivalu. Przeszedłem na survivalu. Dobra, więc subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pa, pa! O. I jakby co to mam nowego skina i subskrybujcie za mojego nowego skina i za muzyczkę. I tak ogólnie to świąteczny nastrój. Ha, ha, ha. Pa, pa!